No, chodź do pańci. Chodź, chodź kochanie, idziemy na spacerek. Chodź, chodź, chodź. Ale na czworaczka, na czworaczka. No nie tak cię żonka uczyła. Chodź, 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 chodź. Oj, chodź, chodź. Grzeczny, grzeczny. A teraz cię trochę pancia wypuści. Proszę. Gdy się okaże, że to prawda, kobieta z charyzmą
Mężczyzna z mamusią.
bardzo mnie gryzie, gryzie przez czas długi. Co zrobić, co zrobić z tą mamusią? On już jest duży, już mleka nie pija, lecz do mamusi wciąż biega, że tego potrzeba, że zepsuł kolega, w tym związku mama podlega.
Ona już wie. Już zna moje wady. Że skarpet nie piorę, że kąpię się rzadko. Ona tego nie rozumie.
Jakże mam z nim wytrzymać, jak wychować go dobrze? Lepiej wziąć go na smycz i powtarzać. Czy skarpety są do prania?
Chyba nie.
Czy odkurzyć mógłbyś zaraz?
<laughs> Itp.
Gdy się chłopczyk zmienia w męża, to mamusia idzie w kąt.
Co za błąd. Ależ skąd?
A gdy się z czasem wszystko uda kobiecie z charyzmą,
Mężczyźnie z mamusią.
to zaczynają żyć od nowa, by cyca wyrwać mu spod nosa. On sobie myśli, że ma jakieś zdanie z bardzo bujnymi myślami, że wyjdzie do baru na piwo. Jeszcze nie wie, że zrobię mu dramę.
Ona już ma. Już ma mnie w swej garści. Co zrobić, by znowu w nosie podłubać i pograć swobodnie w PlayStation?
Jakże mam z nim wytrzymać, jak wychować go dobrze? Lepiej wziąć go na smycz i powtarzać. Czy skarpety są do prania?
Chyba nie.
Czy odkurzyć mógłbyś zaraz?
Itp.
Gdy się chłopczyk zmienia w męża, to mamusia idzie w kąt.
Co za błąd. Ależ skąd?
Czy skarpety są do prania?
Chyba nie.
Czy odkurzyć mógłbyś zaraz? Itp. Gdy się chłopczyk zmienia w męża, co za błąd, to mamusia idzie w kąt. Ależ skąd? No, wracamy do domku, wracamy. Wracamy.